W trzecim, w czwartym chyba secie przy jakieś czternaście jedenaście trener dwa razy znak krzyża zrobił, dlatego że sędzia chyba w końcu w porę podjął y, słuszną decyzję. Y, Olek mówił, że wam się powinny jeszcze należeć trzy punkty po, po różnych sytuacjach. Jak, jak ty na to patrzysz?
No, były tam jakieś kontrowersyjne sytuacje, ale wydaje mi się, że w dwie strony one, jakby obie strony korzystały na tym. Myślę, że nie ma co dalej tego roztrząsać, bo nie chcę, nie chcę powiedzieć o dwa słowa za dużo.
A jakby był taka, taka żółta kartka w finale, to też tak samo na ciebie podziała?
No, zobaczymy.
No coś taki zdrzemnięty wszedł w ten mecz, że potrzebowałeś pobudzenia.
Eee, nie wiem, czemu wszedłem zdrzemnięty. Wydaje mi się, że mieliśmy mało czasu na rozgrzewkę, bo dzisiaj była bardzo krótka, nie wiedzieliśmy, że jakieś zdjęcie jest i tak naprawdę kiedy zaczęliśmy się rozgrzewać z piłkami, to już była w sumie rozgrzewka na siatce. Może dlatego.
dwadzieścia minut czekaliście tutaj w tunelu, tak? Jeszcze na wejście.
No, myślę, że to też ma jakieś znaczenie, ale takie na zasady jakby każdy, każda drużyna ma takie, powiedzmy, takie przyjemności, więc no, nie zmienimy tego.
A masz,
Co musicie, co musicie wyeliminować w tym finale? Bo było sporo przede wszystkim błędów w pierwszym secie, trochę tak jak w meczu z Serbią i, i na tak.
Wydaje mi się, że siatkówka to gra błędów, kto ich popełni mniej, ten będzie lepszy i wygra. Czy musimy coś poprawiać? Nie, mam nadzieję, że będziemy dalej takimi mentalny, mentalnymi kozakami, że będziemy grać odważnie, że będziemy napierać na rywala, narzucimy swój styl gry i sięgniemy po Mistrzostwo Europy.
Łukasz Kaczmarek mówił, że oświetlenie trochę wam się dawało we znaki, stąd ta duża liczba zepsutych zagrywek. Też tak na to patrzysz?
Na pewno światło świeciło inaczej dzisiaj niż wczoraj, ale wczoraj, ale przy tym trudnym świetle wczoraj lepiej zagrywaliśmy.
To kto kombinował?
Eee, może z kolejnym treningiem na tej hali nasza zagrywka i nasza skuteczność w tym elemencie pójdzie wyżej. To zobaczymy, jutro mamy jeden trening. Eee, no, prześpimy się. Jutro zjemy dobre śniadanie, wypijemy kawusie. Jakoś to pójdzie.
a masz świadomość, że taką fajną historię piszecie, że ten pierwszy złoty medal od dwa tysiące dziewiątego roku, pierwsze mistrzostwo Europy od tamtego czasu jest bardzo realne, bardzo blisko.
Zdaję sobie sprawę, że, że to Mistrzostwo Europy jest na wyciągnięcie ręki. Z drugiej strony muszę powiedzieć też, że bardzo długa droga przed nami, bo finałowy mecz jest yy, jedyny w swoim rodzaju. Musimy podejść do niego jak do każdego innego meczu, yy, ale nie, mo- nie możemy się nikogo bać. Jakby nie boimy się. Jesteśmy silnymi, fantastycznymi facetami, którzy, którzy sięgają wysoko, mierzą i, i potem wychodzą na boisko i po prostu spełniają swoje marzenia.
Naszym marzeniem jest Mistrzostwo Europy. Zrobimy w sobotę wszystko, aby to osiągnąć.
Przed meczem mówiliście, że nie ma żadnej klątwy, to bójda, ale teraz to zwycięstwo nad Słowenią wreszcie smakuje wyjątkowo lepiej.
No co, no nic nie trwa wiecznie. Mm. Mam nadzieję, że w kolejnym meczu przeciwko tej drużynie będziemy znowu lepsi.
A to zwycięstwo kosztowało ci więcej emocjonalnie niż mecz z Serbią? Też emocjonujący, też zacięty, trudny.
Myślę, że każdy mecz jest inną historią. W dzisiejszym meczu graliśmy z drużyną również kompletną, ale stawka meczu była dużo wyższa. Znowu zmieniliśmy lokalizację. Tak naprawdę było wiele aspektów, które były za, ale też było jakby przeciw. Myślę, że w sumie jesteśmy siatkarsko tak ułożeni, że potrafimy grać na każdym obiekcie, niezależnie od tego czasu, ile mamy na trening. Cóż, muszę iść, bo zaraz wyjazd.